Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na filmik informacyjny G T A Online. E, w dzisiejszym materiale chciałbym, e, na samym początku podziękować za miłe komentarze pod filmami, które się do tej pory pojawiły z G T A Online, e, i za nie byle jaką, e, ilość osób na live'ach. E, średnio tak powiedzmy z piętnaście osób zawsze oglądało moje live'y z G T A Online, z czego się bardzo, bardzo cieszę, e, ponieważ, e, poza grą można było sobie pogadać, e, mogliście się czegoś dowiedzieć o mnie, e, także to była naprawdę, e, to było napra-, naprawdę fajne, fajne doświadczenie, e, ponieważ wcześniej nie miałem okazji właśnie tak, e, porozmawiać z widzami, powiedzmy. E, także naprawdę zapraszam Was serdecznie, e, do, e, do followowania mnie na Twitchu, e, gdzie live'y będą się oczywiście jeszcze pojawiać. Em, teraz tak, e, na początek jeszcze odpowiem, e, na częste z-, czy na, na często zadawane przez Was pytania odnośnie G T A Online. E, najbardziej jak, na, najwięcej jak, jakich się pojawiało, to były, em, takie, że, e, dlaczego nie działa mi G T A Online, że, e, że tworzę postać, ładuje mi się ekran, em, i, i się nic nie dzieje, albo, e, na przykład po cutscence się nic nie dzieje tej początkowej. Em, otóż, y, najwidoczniej niektórym działa, niektórym nie i nic się z tym nie da na tą chwilę zrobić, także tutaj, e, wina jest po stronie Rockstara. Mm, wiem, że na przykład Yoji czy Starz the Player, inni youtuberzy, e, niestety też mają pro-, z tym problem, żeby normalnie sobie tam pograć. E, ja miałem to szczęście, że mi się udało i gram od kilku dni. E, także no niestety nie wiem, czemu tak jest, nic na to nie poradzimy. Em, jeszcze inne pytania, e, czy muszę mieć golda, żeby grać? Oczywiście trzeba mieć golda. E, to jest no, tak jak w każdej innej grze online, e, no, trzeba mieć golda, żeby, żeby tą rozgrywkę multiplayer prowadzić. Em, I czy, e, jeszcze było pytanie odnośnie, yy, czy trzeba mieć G T A pięć, żeby grać w G T A Online? E, tak, również trzeba mieć G T A pięć, ponieważ G T A Online to jest nic innego jak update do G T A pięć. Jest darmowy, ale trzeba mieć, e, G T A pięć. Nie da się osobno grać w G T A Online, nie posiadając, e, Grand Theft Auto pięć. E, także dobra, to były te odpowiedzi na wasze pytania, takie ogólne, które się najczęściej pojawiały w komentarzach lub w prywatnych wiadomościach. Em, teraz odnośnie live'ów. Live'y nie będą się pojawiać regularnie. E, ci, co byli, oglądali, śledzili mój kanał, to wiedzą, że informacja o tych live'ach pojawiała się jakieś kilkadziesiąt minut przed rozpoczęciem.
Także to się na razie nie zmieni. Nie będę planował naprzód, ponieważ no, po prostu zwyczajnie nie jest mi to na rękę. Może się to kiedyś zmieni, ale to zobaczymy jeszcze. Mamy swoją ekipę ze znajomymi, która jest oczywiście otwarta. Możecie wysłać mi zgłoszenie, czy, czy zgłoszenie, czy chcecie dołączyć do, do tej ekipy. Ekipa nazywa się To Tylko Wariaci. I możecie to zrobić wchodząc na stronę Rockstara, to jest chyba Social Club. Linki wszystkie potrzebne macie w opisie. Tam musicie stworzyć konto, jeśli jeszcze nie macie. Musicie połączyć to konto z Xbox Live. To, w jaki sposób to zrobić, macie w filmiku, który nagrał Yoji. Też wam dam linka do tego filmu. I tam potem wchodzicie w zakładkę Crew na górze strony, wpisujecie wyszukiwarkę To Tylko Wariaci, no i dołączacie. Albo po prostu wchodzicie bezpośrednio przez link, który dam wam w opisie do, do naszej ekipy od razu. I teraz jeszcze informacja odnośnie tych filmów, które się pojawiły z G T A Online na moim kanale. Są to po prostu zapisy z live'ów, zresztą informacja na każdym filmie się pojawia właśnie o tym, że to jest zapis live'a z tego i z tego dnia. I one są bardzo długie. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie wszyscy mają tyle czasu, żeby to oglądać i też nie wszyscy mają czasu, żeby siedzieć na live i oglądać, jak gramy, ponieważ te rozgrywki trwają nawet z trzy godziny. I dlatego wyszedłem naprzeciw osobom, które powiedzmy nie mają czasu, żeby tyle oglądać, znaczy tyle czasu oglądać jeden odcinek. I w opisach dodałem czasy, w których coś się konkretnego pojawia, czyli jakaś misja, jakaś akcja, jakieś miejsca, które odwiedzamy pierwszy raz, tak żeby po prostu te osoby nie musiały oglądać całego materiału, tylko sobie kliknęły w, w, dany, w dany czas i YouTube ich przeniósł od razu do tego momentu, w którym coś się dzieje. No bo nie oszukujmy się, ale podczas live'ów nie skupiamy się na jakichś konkretnych rzeczach. Na razie poznajemy tą grę, uczymy się jej i sprawdzamy wszystkie jakieś tam dostępne opcje, żeby potem już wiedzieć niemalże wszystko, aby to wszystko sprawnie działało. I myślę, że z, z live'a na live'a, z live'a na live'a, no chyba tak się mówi, z odcinka na odcinek będzie już coraz lepiej i coraz szybciej będziemy wykonywać jakieś misje, akcje i tak dalej. Także mam nadzieję, że ten pomysł się Wam spodobał. Dzięki temu dotrę do większej ilości osób, ponieważ nie wszyscy, mówię, nie wszyscy oglądają live'y, a na YouTubie do większej ilości to, to dotrze. Plus to, że w opisie dodałem te jakieś, powiedzmy, takie checkpointy, więcej osób znajdzie coś dla siebie. Także to było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam się podobają te filmy z G T A Online. Czy chcielibyście coś konkretnego zobaczyć? Oczywiście spełnię Wasze prośby, jeśli będzie taka możliwość. I powiedzcie mi, czy Wy już gracie w G T A Online, czy jeszcze Wam nie działa. Wiem, że jakiś update dzisiaj wyszedł do G T A Online, więc jeśli Wam wcześniej nie działało, to śmigajcie i ściągnijcie go, zobaczcie, czy po tym coś się zmieniło. A ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!